Zawód Wiedźma. Część pierwsza. Prolog. Przyjemny był dzionek, ciepły, bezwietrzny. Druga dekana sianostwa powoli sączyła się przez klepsydrę słonecznego lata, a w uszach dzwoniły mi głosy zięb dolatujące z przydrożnych krzewów. Jechałam przez gniazdowisko jak wzdłuż pasa granicznego. Pasem była szeroka droga, nieuczęszczany, powoli zarastający trawą krzywy trakt. Zięby przekrzykiwały się, pomstując na bezczelnego człowieka na białym koniu, który ośmielił się wtargnąć na ich prywatne włości. Nonszalanckie trele zmieniały się w ochrypłe ćwierkanie, a przejęte ptaki przefruwały z gałęzi na gałąź, roztrącając liście. Barwna otoczka czarnych, wysychających kałuż wybuchała setkami zmęczonych upałem motyli i rozkręcała się w górę wirem trzepoczących skrzydeł. Zwinięte w pętle luźno wodę zwisały z przedniego łęku, a ja kiwałam się w siodle jak worek kartofli, przytrzymując lewą ręką leżący na kolanach list i próbując odcyfrować skaczące przed oczami runy. Stokrotka na całego korzystała z mojej nieuwagi, stopniowo zwalniając kroku w nadziei, że zaczytana nie zauważy przebiegłego manewru, pozwolę jej zatrzymać się i w spokoju poszczypać trawkę. A ty co, kochana, przebieraj no kopytami. Chytra kobyłka parsknęła z rozczarowaniem. No już, już, artystko. Usiadłam wygodniej, o ile oczywiście można mówić o jakiejkolwiek wygodzie po trzecim dniu spędzonym na narzędziu tortur, jakim było przydziałowe siodło. Grzywa stokrotki cienkimi kędziorkami opadała do przedniego łęku, trafiając między kartki opasłego listu przeznaczonego dla władcy Dogewy, który to list przed chwilą samowolnie otworzyłam pewnym wyjątkowo przydatnym zaklęciem. Oczywiście nie naruszając ciężkiej pieczęci na sznurku. Na karmazynowym wosku doskonale widoczny był odcisk sygnetu, trzynaście run otaczających smoka i jednorożca. Wyrzuty sumienia? Uff, jakie wyrzuty sumienia? Po pierwsze, list napisał mój mistrz, czyli nie mógł on poinformować władcy Dogewy o niczym dla mnie zaskakującym. Po drugie, a nuż widelec mistrz pisał ten list w przypływie nietypowego dla siebie dobrego nastroju? Ostatecznie powinnam pasować do swojej charakterystyki. A po trzecie, nie tylko koty na tym świecie są ciekawskie. O tym, że one w odróżnieniu ode mnie mają po dziewięć żyć, starałam się nie myśleć. Przystąpiłam więc do lektury. Jego wysokość, wielce szanowny władca Dogewy, szlachetny Araktur Tor Odwist Szeonel z klanu Lanie wody, heraldyka, puste formułki. Opuszczam stronę. I jeszcze jedną. Runy są drobniutkie i pozakręcane. Pismo mojego mistrza doskonale nadawałoby się do sporządzania tajnych dokumentów. Powinien robić ściągi na egzaminy. Kiedy ten nieszczęsny wstęp się skończy? Znalazł się władca. Na mapie tą całą Dogewę można nakryć miedziakiem, a tytułów na złoty kładzień. Ciekawe, czy ten Aroktur będzie to czytał.
Wątpię, chyba że ma postępującą manię wielkości. A w takim przypadku czy ja, praworządna obywatelka Starminu, stolicy Belorii, siedziby wielce dla niektórych szanowanego króla Nauma, powinna zawczasu poćwiczyć pełne szacunku uwielbienie? Ostatecznie jestem osobą nieznaczącą, niczym nie wyróżniającą się, może oprócz rudo-złocistych włosów i wrednego charakteru. Pierwsza z tych cech jest dziedziczna, druga szczęśliwie nabyta. A moja szczegółowa autobiografia? Trzy linijki z zakrętasem na myślniku. Sierota, osiemnaście lat temu miała pecha przyjść na świat w rodzinie wieśniaków, w przerwach pomiędzy wiosennymi i jesiennymi pracami ledwo co nauczyła się czytać, osiem lat temu uciekła do Starominu i dostała się do wyższej szkoły. W tym miejscu moje rozważania nad literaturą, dyplomacją i genealogią zostały brutalnie przerwane. Bardzo brutalnie. Ledwo zdążyłam chwycić kartki, które rozsypały się na wszystkie strony. Stokrotka, niepoprawna sabotażystka w zamyśleniu przeżuwała wędzidło, brzęcząc żelazem, podczas gdy nieznajomy, zarośnięty i dość podejrzanie wyglądający typ demonstracyjnie potrząsał przed końskim pyskiem kuszą własnej roboty z brudnym bełtem wielokrotnego użytku. Nie byłam do końca pewna, kogo chce ograbić, mnie czy kobyłkę. Uniosłam się w strzemionach i z zaciekawieniem obejrzałam zardzewiały grot. Osobiście nie wydaje mi się, żeby to było dobre miejsce do handlu antykami, poinformowałam nieznajomego przyjacielskim tonem. W takim na przykład Starminie to by ją panu złamali razem z rękoma. Albo ucięli. Wie pan, tam bardzo nie lubią rozbójników. Stokrotka powąchała kuszę, parsknęła pogardliwie i kompletnie ignorując rozbójnika, skierowała łeb ku aromatycznej zieleni wysokiego maliniaka, z którego przed chwilą wyłoniło się to cudo w łapciach. Element przestępczy wyraźnie stracił rezon. Bełt zatrzepotał jak ogonek szczeniaka. Niestety, do pełnej skruchy i zadośćuczynienia za grzechy było jeszcze daleko. Zbłąkana owieczka trwała w grzechu miłości do złota. Już mi no, bezecnico, złaź, złaź z konia. Żywo, sakiewka albo życie i zwijaj się, słyszysz? Zademonstrowałam na twarzy wybitny wysiłek umysłowy. Dobra, przekonałeś mnie. Sakiewka. Zapachniało ozonem. Twarz rozbójnika skrzywiła się, źrenice rozszerzyły, oczy zmętniały. Powoli wypuścił kuszę, po czym odwiązał od pasa i bez słowa przekazał mi chudą sakiewkę, od której buchnął zapach kotów i tytonia. Poluzowawszy ściągający wylot sznurek, przepuściłam przez palce parę drobnych monet. Malutko, kochany, malutko. Leniwie pracujesz bez ikry, ale w sumie niech ci będzie, wezmę jako zaliczkę. Uszczęśliwiłam rozbójnika, rzucając mu pod nogi pusty mieszek. Za parę dni będę jechała z powrotem, więc mógłbyś być tak miły i mnie nie rozczarować. Pechowy rozbójnik, nie odrywając ode mnie zahipnotyzowanego wzroku, powoli schylił się, podniósł sakiewkę i zastygł jak słup, niezdolny do ruszenia się bez mojego zezwolenia.
Gdy tylko zniknął mi z oczu, dezaktywowałam zaklęcie i pozwoliłam stokrotce przejść z galopu w jej ukochany kłus. List, który podczas przeliczania pieniędzy ścisnęłam kolanami, trochę się pogniótł i stracił oficjalny wygląd. Ale uznałam, że najważniejsze nie są dekoracje, a treść. A ona z nawiązką rekompensowała opłakany stan, w którym znalazł się dokument. O, w końcu parę linijek o mnie. Przez te peany na część Araktura można przeoczyć. Podczas nauki w Wyższej Szkole Czarodziejów Pyty i Zielarek adeptka Wola wykazała się, wiem, wiem, wszystkim co najgorsze. Niesystematyczna, niecierpliwa, porywcza, <laughs> znajoma piosenka. Ma skłonności do złośliwych dowcipów, których ofiarami prócz wychowanków padają także wykładowcy. To o tym wiadrze, czy jak? No, pff, było sobie wiaderko, całkiem pojemne. Stało na framudze nad drzwiami mojego pokoju. Taka pułapka własnej roboty na sąsiadów ze szkolnej bursy, żeby nie pożyczali bez pytania notatek i garnka z przygotowanym na tydzień rosołem. Może mistrz by się mniej zdenerwował, gdyby ono jednak się przechyliło, a nie spadło mu na głowę tak jak stało. Posiada rzadki talent do magii praktycznej i teoretycznej, bardzo rozwiniętą intuicję, szybko przystosowuje się do niestandardowych sytuacji. Ha! Może jest jeszcze dla mnie nadzieja. Rekomenduję zastosować jej dar do rozwiązania wspomnianego przez waszą wysokość problemu. Następne strony napisane zostały sympatycznym atramentem w celu uchronienia ich zawartości przed nadmierną ciekawością wyżej wspomnianej adeptki, która z pewnością zapoznała się już z treścią listu. Komponenty wchodzące w skład atramentu są waszej wysokości znane, więc jego odczytanie... Nie, nie ma dla mnie żadnej nadziei. Naprawi mnie tylko mogiła.